Saliemieci zbie. Dzień dobry z Kazachstanu. Zapraszam dziś na spacer z Arystotelesem. To nasz stary znajomy, chyba nie trzeba go przedstawiać. Do rzeczy więc, nie marnujmy cennego czasu. Arystotelesie, czym chciałbyś się dziś z nami podzielić? Co chodzi ci po głowie w ten mroźny poranek? Uwaga. Raz, dwa, trzy. Oddajmy głos Arystotelesowi. Z życia najlepiej odchodzić jak z uczty, ani spragnionym, ani pijanym. O, widać tu podejście praktyka, stałego bywalca parapetówek, imprez integracyjnych, domówek, chrzcin, imienin, wesel, a szczególnie poprawin. W tym zdaniu Arystoteles zawiera jedno z najtrudniejszych zadań, przed którymi staje człowiek. Odnaleźć punkt równowagi między nadmiarem a niedomiarem. Chodzenie po tej cienkiej, chwiejącej się i niestabilnej linie, rozpiętej między byciem spragnionym a pijanym, między głodem a przejedzeniem, między rozrzutnością a skąpstwem, należy do najtrudniejszych życiowych akrobacji. Arystoteles postuluje unikanie skrajności, ale czy to wystarczy? Powtórzmy. Z życia najlepiej odchodzić jak z uczty, ani spragnionym, ani pijanym. Najciekawsze jest to, że dla każdego ów złoty środek znajdujący się między skrajnościami oznacza co innego. Ten środek nie jest bynajmniej stały. Jest dynamiczny, zmienny, trzeba go za każdym razem ustanawiać na nowo, na nowo uświadamiać sobie jego położenie, na nowo w niego celować i, co się zdarza, nie zawsze się trafia. Ogólne zasady są jasne, ale ich realizacja już niekoniecznie. Wszystko zależy od dawki i wszystko zależy od człowieka, który daną dawkę przyjmuje. Jak mawiał żyjący na przełomie piętnastego i szesnastego wieku Philippus Aureolus Theophrastus Bombastus von Hohenheim, <laughs> brzmi jak ksywka jakiegoś niemieckiego rapera, prawda? Tylko dawka czyni, że dana substancja jest trucizną. Nie zapominajmy, z życia najlepiej odchodzić jak z uczty, ani spragnionym, ani pijanym. Mądrość polega na tym, aby nie pragnąć, nie pragnąć więcej, niż jesteśmy w stanie przyjąć, ale też nie opuszczać świata z uczuciem, że nie zdołaliśmy w pełni skorzystać z możliwości i szans, które oferowało nam życie.
Rachmiet, spasiba, thank you. Do widzenia, Arystotelesie, nauczycielu i przyjacielu Aleksandra Macedońskiego. Do zobaczenia.